Siemanko, ja jestem DawidosPlayGames razem z moją kuzynką.
Cześć.
Z naszej wspólnej serii zagrajmy w Minecraft Pocket Edition, dokładnie. Dzisiaj będziemy się przeprowadzać i... Czekaj, czekaj. Brzmienie. Boże, co ja robię? No nie. Dzisiaj będziemy się przenosić yy, z tego domku. I ustaliliśmy, że będziemy na moim kanale cały czas to nagrywać, bo do niej coś tam, jakieś zwarcia są i tak dalej i tak dalej. Dobra.
Że może czasami biegać.
No właśnie, mo może ją czasami wywalać, więc dobra. Ale przenosimy się. Donia, bierz rzeczy wszystkie.
No ale nie mam nic brązowego. A mam też.
Trochę robiliśmy poza odcinkiem, czy...
Ej, co? Ty mnie się tam zabiłeś!
Nie, yy, dobra, nieważne. Yy, zbieraliśmy typu takie mięso i tak dalej i tak dalej. Dobra.
Tak, ale nie mam nic.
Zbieramy te. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. Dobra, jesteśmy.
A weźmiesz, weźmiesz mi dasz coś, ja mam...
Ciśniemy. No to se kurde uzbieraj rzeczy.
No i kilometr teraz tu.
Czekaj, to ci zrobię ten kill off już. Chodź tu. Chodź. Rzucam ci. Dobra. Trochę powbijałem level. I bo y, trochę robiliśmy tam poza odcinkiem.
Okej.
I dobra, mniejsza z tym. Mm, przyda się.
Dawid, wiem dlaczego. Bo mi się nie zapisało.
Dobra, nieważne. Mm, ciśniemy.
Tak się pytasz, gdzie są twoje drzwi.
Dobra, ciśniemy, chodź do nia.
No tak się
Ciśniemy w tą stronę. Go, go, Power Rangers.
myślałam, że będę biegać w lol. Ja prawie biegłam.
Krowa! I już ludzie nie musicie mi szukać intra, ponieważ yy, już coś zrobiłem. Tylko jeszcze muszę dodać muzyczkę do niego. Tak jest, tak jest, dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Dobra, ciśniemy.
Ja nie mogę sprintować.
Czekaj, tutaj jest chyba południe, tutaj północ. Udajemy się tutaj wschód, tutaj zachód. Do niej gdzie idziemy? Na zachód, wschód, północ.
To!
Gdzie?
Tam.
Okej, dobra. Idziemy na wschodni, północ? Nie na... Dobra, nie wiem.
Ja nie mogę sprintować.
Ciśniemy.
Bo się
No to masz problem.
O, ale fajnie wybrałam.
A wziąłeś chociaż sobie te? Łóżko?
No.
Uuu, ile krów! O Boże, aż trzy. O Boże, o Boże, no. Boom!
Będziemy domek wziąć?
Nie, daleko. Nie chcę, nie chcę mieć nic wspólnego z tym, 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 tym starym domkiem.
Ja tutaj wracam.
Pewnie. Uzbieraj sobie. <laughs> Dobra.
Ty zabiłeś psy.
Zaczekaj przynajmniej.
Mm, nie, bo poza odcinkiem yy, Donia się zabiła i nie chciało jej wejść i jej rzeczy znikły. Wszyściuteńkie. O, dobra. Możemy sobie pójść do cave'a.
No i gdzie ty poszłeś teraz?
Do cave'a. Czekaj.
Tam jest taki...
Kurde. A nie mamy węgla. Dobra, trochę węgla pozbieramy.
No to nie mam węgiel.
Dałem ci kilof.
No dobra, nie mam.
Pozbieraj sobie trochę drewna, kamienia. Nie umiesz zaczynać. Dobra, ciśniemy.
Ja nie jestem tam tylko...
Ciśniemy.
Ja sobie skończę.
Ciśniemy. Dobra. Będziemy nagrywać na moim kanale, ponieważ, no, tak jak mówiłem, tak jak mówiłem, Donia ma straszne lagi i zresztą, y, gdybyście chcieli oglądać na jej kanale, byście musieli y, niestety obrócić laptopa lub, y, lub ten, lub komputer, lub co, jakiś, jakikolwiek urządzenie mobilne, na którym byście oglądali nas, bo, bo Donia coś, coś tam, coś tam się jej dzieje, no nieważne.
Mówiłeś to. Ale może spróbuję jeszcze.
Dobra, ciśniemy. Trochę węgla mamy. Zbierasz Donia drewno.
Mhm. Kilofem.
Cip, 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 cip. No to ręką sobie zbieraj, Boże.
Nie wiesz, gdzie jest kilofem.
Uuu. Uuu, żelazo.
Co? Jakieś, jakieś żelazo i...
What?
Co?
Idź stąd, bebaku, bebaku!
To, creeper?
Nie.
Zombie.
Zombie.
<laughs>
Zombie. Juhu! We are the champions normalnie. Ludziska. Ciśniemy. Będę już miał na mieczor. Chociaż, yeah, już mam na kilof. Yeah, yeah.
Na co?
Na kilof. Mm.
Ja mam piętnaście Dawida do drewna.
Dobra, wiesz co, jed jednak wychodzę z tego cave'a.
Murzyn.
Dokładnie. Ty, właśnie, Boże, Donia, myśl tutaj, mogłaś poza odcinkiem pozbierać te rzeczy.
Tak. Ciekawe, ja tutaj idę jeszcze.
Nie odchodź za daleko.
No.
Ile masz już drewna?
dwadzieścia jeden.
No to już ci wystarczy.
Zabrałam ci to? O, węgiel!
Zbierz sobie kamień, a nie.
Węgiel!
Boże, Donia, mieliśmy się przeprowadzać, a nie. Dobra, wiesz co ty...
A ty masz żelazo.
Yy, trzy.
Ale masz.
Boże...
I cave znalazłem, ale...
Okej. A nie.
Dobra. Mniejsza z tym.
A ty tu jesteś?
No nie. Dobra. Zebrać chociaż trochę kamienia?
Nie, tu. E, czekaj. Trzynaście.
Dobra, wystarczy. Idziemy! Szybko, bo noc! Noc nas goni!
Koniec noc.
Bum, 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 bum. Boom! Boom!
No nie mogę sprintować.
Au.
A robimy zaraz pustynię domek?
No, najpierw trzeba znaleźć. Co to?
A
Y, jakiś lag.
ja tak niby znalazłam pustynię.
O Boże. Jakiś lag. Dobra, mniejsza z tym. Love man.
Fajne drzewo. Takie, tak jakby ściana równa.
Boże, szybko, szybko. Szybko, szybko, szybko.
No Dawid, ja cię już nie widzę. Ba. A nie, za chwilę się zabiję.
Widzisz mnie?
Chodź tu, daj mi żarcie.
Boże, zbierz se. Da, zebrałaś tyle rzeczy.
No tak.
Bra, a, an.
No dobra.
Widzisz? No zbierz se.
Tak gdzie? Mam jedno, jeden ten, jedną taką kość.
Nie wiem. I tak się nie zabije. Nie.
Ostatnio szłam sobie i... Dobra, idziemy spać?
Czekajcie moment. Przeczekamy tę noc i widzimy się za chwilę. Cześć. Już jesteśmy, jak widać, przespaliśmy się trochę.
A ja mam całą H P.
Żarcie matole. Dobra, mniejsza z tym, idziemy. Go, go, Power Rangers.
Nie mogę sprintować, ale nie sprintuję tego sprintować.
Boże, ale lagi. Przez te głupie aplikacje. Na te intro. Boże, tyle mi zażarło, że masakra. Tak mi się przez to laguje, że masakra. O, bagna! Możemy znaleźć te. Czy jak ona się nazywa?
Czarownicę.
No, czarownica.
Ale czarownicy ym, tak się bardzo nie znajduje. Tam, gdzie my jesteśmy. Inaczej nie gramy. Chyba, że tam jest moda.
Dobra, dobra.
No nie było tam.
Uuu, idziemy.
Masz rybki?
Jednego. I to muchomora. To faktycznie... Boże.
Ja też.
Pada.
Jezu, mogliśmy przeczekać.
Czej?
Już cię nie widzę.
Nie, jest dźwięk. Lol. Ale góry!
Już zniknij.
Dawaj, chodź do nia.
Czekaj, już biegnę. Biegnę szybciej, szybciej. Nie fajnie, dobra. Dobra. Zażarło już mi trochę krwi.
Truman robi ból. Dobra. Jak widać w tym odcinku chyba się do końca nie przeprowadzimy. <laughs> Boże, same cave'y. Akurat w tym odcinku nie mam zamiaru chodzić po cave'ach.
What the fuck? What the fuck? Damn it. Oh damn it. Oh damn it. Oh damn it.
Na piasku, prawda? A ile jeszcze trwa? Trwa.
dziewięć i pół minuty. Dobra. Wiecie co? To chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, bo w tym odcinku spróbujemy sobie jeszcze znaleźć, poza odcinkiem, spróbujemy sobie znaleźć jakieś inne, jakieś inne miejsce, bo jak widać czas nas goni, jeszcze ten, jeszcze muszę trochę, jest już y, siódma, y, jeszcze nie zrobiłem zadań, więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli ten filmik wam się spodobał, to, subskry- to oczywiście subskrybujcie mnie, komentujcie i łapkujcie. Tylko w górę łapki, nie w dół. Cześć!